Tutaj podpis.
Mhm. Mhm.
Może tutaj ten oryginał dla pani.
Mhm.
No niestety jeszcze musimy przesiąść.
Dobrze.
Co pani robi?
Jedzie pan!
Zatrzymać się!
Jedzie pan!
Zatrzymaj się! Co pani robi? Czy pani zwariowała?
Ileż można w tym Wordzie waszym pierdolonym zdawać prawo jazdy?
Powiem pani tak. To nagranie zostanie skierowane na policję i będzie pani skierowana na badanie psychologiczne.
Mhm. Dobrze.
Niech pani opuści pojazd. Niech pani zabierze rzeczy.
Przesiadamy się, prawda?
Nie, pani tu wychodzi.
Pierdol się, gościu.